Siemaneczko, właśnie przyjechałem z pracy. No i co? Takie małe zleceniem dostał. Mianowicie beczkę tysiączkę przemyć. Kurczaki grasują. Krwiożercze bestie. Tą beczkę trzeba będzie jakoś karczerem ewentualnie przepłukać. No to nie jest rozkręcone. Jeszcze będę musiał zobaczyć do rynny. Co z tego, że beczkę umyję, jak w rynnie może być pełno takiego syfu. Więc na jedno wyjdzie zaraz, nie? Wiecie. Jak to działa? Ojej. Mam nadzieję, że nie zabije się. Dobra, patrzymy. Hops, hops. No. Pierwsza się będzie za rynnę wziąć, a potem dopiero za beczkę. Taki jest plan. Tak trzeba będzie zrobić. Zakłada zabierzemy się w późniejszym etapie. Nie, może dzisiaj coś tam rozbierzemy na odcinku, nie wiem. Pierw ta rynna. Okej. Dobra, drabina jest. Teraz jeszcze wyskoczyć na beczkę jakoś. O, kurwa mać. Ja pierdzielę. Kurde, może że nie spadnę stąd. Dobra, sznurka rozwiązać. Się wszystko chwieje. Co teraz robię? Robię tak, żeby było dobrze. Mianowicie, żeby to leciało wszystko na zewnątrz. Na zewnętrze. A nie do beczki. Te śmieci. Okej. A potem się weźmiemy za beczkę. Środek, kurde. Dobra, zeskakujemy. O, kurde. Dobra. Kurwa, zostawili włączone.
Kurde, włączone zostawiać. Pierdziele. Dobra, wyskakujemy do góry. Pasuje nie spaść. Mi się to wszystko chwieje. Dobra, jest lepiej niż było. Jeszcze tam poprawię tylko i tyle. Tak cały dach uwalony jest, więc poleci nowe zaraz.
Szkoda czasu. A bo widzę, że to raczej nie będzie zbytnio efektów. Takim sprzętem. Robota. Kurde. Czyścimy jakoś. Dobra, robimy przerwę, bo to będzie chwilę trwać. Oj, dobra, kończmy to. Bo już kurde zaczęło padać. Może pierw przedłużkę pod prądem co jest. Znowu człowiek nic nie zrobi. Nie. Tam jest lot. Hops. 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 Kurde, czy to wytrzyma? Taka właśnie kurde ta robota cała.
Dobra, chyba będzie. Chyba będzie. Kurde. O ja jesteś. Dobra, może będzie. Może będzie. Nie jest umyte do końca, no ale no nie dało się. Trzeba byłoby coś wrzucić do tego, żeby te glony i to wszystko, kurde, zeżarło. Kładem zajmiemy się na następnym odcinku. Przynajmniej go rozbierzemy, ocenimy straty, jakie są i się ewentualnie części zamówi, ale to w następnym odcinku. Bo jeszcze mam trochę takich prac, które wam nie ponagrywam. Pokażę wam jeszcze, kurde, gdzie nam dziki zaczęły podchodzić. Tutaj mamy takie pole zaraz przy drodze. Zaraz przy drodze, patrzcie. Dosłownie dziki zryły zaraz przy drodze. Nie wiem już, kurde, gdzie mamy sadzić. No, trzeba będzie grodzić, kurde, to. O. Tu były dwa rządki ziemniaków. Przyszły chyba w nocy i rozpieprzyły wszystko. O. Wszystkie jarzyny, wszystko znowu poszło się. Nigdy nie było tu problemu z dzikami. Wpadły, no i zryły, kurde, wszystko. Nie ma nic, nie ma ziemniaków, a fajnie rosły. No, kapusta rozwalona. Gdzieniegdzie jeszcze ocalała. Cały rządek kapusty był. No, gdzieniegdzie ocalało. No ja sypieron, tutaj ziemniak chyba jeden będzie. Jeden, dwa krzaki może. A były dwa rządki, kurde, ziemniaków. Tutaj coś ryły głęboko.
Nie wiem, kurde, no nie wiem, gdzie to sadzić. Gdzie to zgłosić. Kurde, no pół pola. Jakbyście sobie przypatrzyli się teraz, nie wiem, czy na tej kamerce będzie widać, ale no pół pola jest zmasakrowane. Odtąd wszystko w tamtą stronę jest. I zaraz aż przy drodze, no normalnie nie boją się, kurde. Zaraz przy drodze jest zmasakrowane. Tutaj tak samo się już brały, jak widać. Tu się brały i też, kurde, poryte jest. Gdzie nie gdzie, o. Fasolka była. W fasolce już też ryły. Nie wiem, kurde, już co to robić. Zagrodzę zaraz przy drodze, to i tak jakoś wejdą. No przyszły stamtąd, no kurde, tutaj wszędzie są rzeczki głębokie. Przyszły stamtąd, no kurde, no nie wiem, kurde, już powiem wam szczerze sam, co robić. Prawdopodobnie no pójdzie siatka w poniedziałek albo kiedy. Pójdzie tutaj cały ten jeden brzeg zagrodzę i ciul, nie? Ajaj. No nic nie urośnie, kurde. Normalnie nic nie urośnie. Z roku na rok z tą zwierzyną jest coraz większy problem. Namnożyło się tyle tego, że z tym od pierona tego wszystkiego jest. No i niszczy, kurde. Nawet większe, większe pół. Nie wiem. Tutaj w okolicy lasów za bardzo nie ma. Tak wam szczerze powiem. Po drugiej stronie są jakieś małe laski i zabudowania. Wszędzie są zabudowania dookoła. Tutaj wszędzie dookoła są zabudowania. Też nie sugerujcie się tutaj, że jest trochę drzewek. No ale tam z tyłu są domy. Lasy są w tamtą stronę. W tamtą stronę są lasy. Jak one tu przeszły? Między domami gdzieś poprzełaziły i poniszczyły podobno nie tylko nam. Ogólnie w okolicy tutaj poniszczyły, więcej osób się skarżyło. Mama dzwoniła do gminy w sprawie tej. Rozłożyli ręce, oni nie mogą nic w tej sprawie zrobić. Podobno zgłaszali tak samo i nikt nic z tym nie robi. Jest normalnie totalny problem tutaj u nas na wsi. Wszyscy olewają sprawę. No nie wiem, gdzie to zgłosić, kurde. To... Nie, powiem wam, że szczerze, nie sądziłem, że tutaj będę musiał grodzić. Dobra, zaczęło się, rozpadało się. Kończmy ten odcinek. Kończmy go.
Jeśli macie jakieś sugestie, no gdzie to tak zgłosić, możecie pisać na dole w opisie pod filmem, na dole w komentarzu. Kurde, bo pasuje to zgłosić jakieś odszkodowanie, to by pasowało, no bo to kurde jarzyny, wszystko zasadzone w zimie, żeby mieć co jeść. No nie będziemy wszystkiego kupywać, jak teraz no drożyzna będzie jak nic. Jak nie powódź, to zwierzyna. Jak nie zwierzyna, to zarazy. Jak nie zarazy, to znowu kurde jakieś szkodniki, kurde jakieś stonki, nie stonki i to wszystko. Normalnie jest coraz gorzej, tak wam szczerze powiem. Jakby nie zwierzyna, to jeszcze by to kurde jakoś było, ale kończmy to. Dobra, to ja się z wami żegnam. I widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Do następnego, na razie, trzymajcie się, hej!